Cześć, dzisiaj opowiem Ci o kulisach współpracy przy takim oto nowoczesnym domu jednorodzinnym w Wieliczce usytuowanym na skarpie. Zapraszam. Dom Rama w Wieliczce, bo tak go nazwaliśmy, to sto dziewięćdziesięciosześciometrowy dom jednorodzinny położony na obrzeżach Wieliczki, w bardzo dobrej lokalizacji pod samym Krakowem. To również klasyczny przykład domu w spadku z odsłoniętą piwnicą. Dlaczego klasyczny? Bo najczęściej projektujemy w Małopolsce i na Śląsku, a tutaj działki są strome. Dlatego bardzo często robimy budynki w taki sposób, że jedna kondygnacja jest całkowicie umiejscowiona pod terenem z jednej strony, czyli na przykład tutaj, a z drugiej strony jest całkowicie odsłonięta. Z tego względu, że właśnie to, ta linia, którą tutaj rysuję, to jest spadek terenu, tutaj jest wyżej, tu jest niżej, teren sobie spada w dół, a my coś tutaj musimy zaprojektować, jakiś budynek, który de facto no, musi być w tym spadku. I zazwyczaj są to trzy kondygnacje. Piwnica, parter i pierwsze piętro. Kilka domów zaprojektowaliśmy właśnie w ten sposób oraz sam w takim domu mieszkam. Takie rozwiązanie jest optymalne, ponieważ trzy kondygnacje, jedna na drugiej, pełniące funkcję osobnych stref, bardzo dobrze komponują się ze sobą. Funkcjonalny rozkład zazwyczaj wygląda tak, że na poziomie zero, czyli na parterze, sytuujemy całą strefę dzienną. Strefa dzienna. Na poziomie pierwszym, czyli na piętrze, mamy strefę nocną, a w piwnicy sytuujemy strefę techniczną. I bardzo często od tej strony znajduje się tu również garaż, albo jakieś miejsce do przechowywania, magazyn, spiżarnia i inne pomieszczenia techniczne przydatne w domu. I tak też zaprojektowaliśmy dom dla naszych inwestorów w Wieliczce, ale od początku. Zobaczmy, na jakiej działce projektujemy. Jest to działka o wymiarach około trzydzieści na czterdzieści metrów w drugiej linii zabudowy, czyli nie bezpośrednio przy ulicy. Wjazd jest zlokalizowany od mojej ulubionej strony północnej przez dedykowaną drogę wewnętrzną, a cały teren działki jest pochylony na południe i najlepszy widok jest również po tamtej stronie. Tak wygląda przekrój tej działki. Droga jest najwyżej, następnie jest najwyższy punkt na działce, w granicy i dalej znajduje się w miarę równomierny spadek na południe. Gdy widzę taką działkę, w mojej głowie od razu pojawiają się dwa warianty. Pierwszy wariant to taki, w którym ten nasz spadek pozwala nam na to, aby kondygnacja piwnicy była częściowo właśnie wystająca, a częściowo podziemna, ale robimy sobie jakąś niwelację terenu, powiedzmy tutaj trochę wypłaszczymy teren i potem zrobimy skarpę w tę stronę i tutaj parkujemy swoje samochody. Następnie mamy kondygnację parteru i kondygnację piętra. I tutaj z tego poziomu wchodzimy bezpośrednio na poziom zero, czyli parkujemy, wchodzimy do domu i dopiero z parteru możemy zejść do piwnicy i mamy całkowicie dodatkową piwnicę, która nie pełni funkcji garażu. Drugi wariant, jak się łatwo domyślić, to będzie sytuacja odwrotna, czyli mamy tak samo usytuowaną piwnicę, ale mamy w niej garaż dostępny z tej strony, czyli musimy albo najpierw zjechać w dół, jeżeli wjazd na działkę mamy z tej strony, albo wjechać bezpośrednio do garażu, jeżeli mamy wjazd od tej strony. I tutaj normalnie sobie w tym garażu, w tej piwnicy parkujemy samochód, wychodzimy do góry i znajdujemy się w strefie dziennej na poziomie zero. I góra już wygląda tak samo. Czyli najpierw wjeżdżamy, potem wchodzimy na górę. I to są dwa najbardziej popularne, takie najbardziej typowe warianty, które od razu mam z tyłu głowy, gdy projektuję jakikolwiek dom w spadku, to nad tymi wariantami zastanawiam się w pierwszej kolejności. Ale to wszystko zależy przede wszystkim od tego, jaki dom chcemy zaprojektować. Czy stu, czy dwustumetrowy, czy może trzystumetrowy. W tym przypadku inwestorzy oszacowali swoje potrzeby mieszkaniowe na około dwieście metrów kwadratowych dla pięcioosobowej rodziny bez garażu. Co ważne, przed każdym rozpoczętym projektem przeprowadzam szczegółowy wywiad z inwestorami, żeby wspólnie zastanowić się nad potrzebnym metrażem oraz ułożyć program funkcjonalno-użytkowy budynku. Najczęściej omawiam takie aspekty jak na przykład usytuowanie budynku na działce, ilość pokoi, wielkość strefy dziennej, ilość miejsc do parkowania i wiele, wiele innych istotnych rzeczy, które ostatecznie pozwalają mi zrobić szkic takiego programu funkcjonalnego, żeby mniej więcej oszacować wielkość oraz kształt budynku. To jest oryginalny szkic, który wykonaliśmy wspólnie z inwestorami na naszym drugim spotkaniu. Jest na nim rozrysowany przede wszystkim plan powierzchni pomieszczeń, czyli po prostu ich wielkość w skali, zgodny z potrzebami inwestorów oraz dużo innych drobnych szkiców. Na pomarańczowo parter i strefa dzienna, na niebiesko piętro i strefa nocna oraz na szaro powierzchnia dodatkowa przeznaczona na garaż, wiatę, piwnicę lub taras. I taki plan jest absolutnie kluczowy, ponieważ inwestorzy bardzo często nie są w stanie samodzielnie prawidłowo oszacować metrażu. Miałem wiele razy taką sytuację, gdzie przychodzi inwestor i mówi, że chciałby dom o powierzchni dwustu metrów kwadratowych, ale szybko po sporządzeniu listy takich pomieszczeń, po zrobieniu prostego programu funkcjonalnego, po zrobieniu prostej symulacji, okazuje się, że jego potrzeby mieszkaniowe no, nie zmieszczą się poniżej metrażu na przykład dwieście czterdzieści metrów kwadratowych i wtedy wspólnie zastanawiamy się, czy projektujemy większy dom, czy rezygnujemy z jakichś elementów lub próbujemy optymalizować tą większą powierzchnię. Zdarzały się również przypadki odwrotne, czyli Przychodzą Państwo i chcą dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych, ale opowiadają o swoich potrzebach mieszkaniowych, z których później wynika, że wystarczy, że zaprojektujemy im dom o powierzchni dwustu dziesięciu do dwustu dwudziestu metrów kwadratowych, a reszta powierzchni to może być na przykład jakiś fajnie zaprojektowany taras plus ogród plus jakieś inne elementy. To oczywiście nie musi tak być, ale jest to pewien przykład. Mała autopromocja. Jeżeli film Ci się podoba, zostaw proszę kciuka w górę, to pomaga mi dotrzeć do szerszego grona odbiorców. A jeżeli chcesz się umówić na indywidualny projekt domu w naszym biurze, koniecznie skontaktuj się z nami mailowo, ponieważ pierwszy wolny termin mamy dopiero w styczniu, a terminy szybko się zapełniają. Kontakt do naszego biura znajduje się pod spodem w opisie do tego filmu. Na tym samym spotkaniu z inwestorami po stworzeniu programu funkcjonalno-użytkowego postanowiliśmy, że rezygnujemy z garażu na rzecz wiaty na samochód, która jednocześnie będzie tarasem. To są szkice tego rozwiązania, czyli mamy wiszący taras. W sumie formalnie jest to balkon, ale przez swoją wielkość bardziej przypomina taras niż balkon, a pod nim mamy miejsce na samochód, więc tutaj załatwiliśmy właściwie dwie rzeczy w jednym elemencie, bo mamy teraz zarówno taras, jak i wiatę samochodową jako jedno rozwiązanie, co jest również pewną oszczędnością finansową, ponieważ nie musimy budować dodatkowo osobnej wiaty. Nad tarasem zaplanowane jest natomiast ażurowe zadaszenie pełniące funkcję zacieniającą parteru, jak i tarasu. Szczególnie, że jest to strona południowa. W pierwotnym pomyśle, jak widać, na szkicu miała powstać taka lukarna, ale ostatecznie zrezygnowaliśmy z tego pomysłu. Aby doświetlić pomieszczenia na piętrze, zastosowaliśmy poziome, ale niskie okna. Takie rozwiązanie całkiem nieźle się sprawdza. Co prawda wymaga większej, wyższej ścianki kolankowej, ale zdecydowanie bardziej wygodne jest niż zwykłe takie okna dachowe. Układ funkcjonalny budynku prezentuje się więc tak. Mamy przestronną, jedną dużą strefę dzienną typu open space z otwartą kuchnią bezpośrednio na jadalnię i salon. W centralnej części domu znajduje się trzon komunikacyjny oraz hol wejściowy, specjalnie po stronie północnej, by nie zabierać cennego nasłonecznienia. Również strefa techniczna i sanitarna znajduje się po stronie północnej, a w zachodnim narożniku znalazł się również gabinet do pracy zdalnej. W piwnicy znajdziemy dwa pomieszczenia magazynowe oraz korytarz prowadzący bezpośrednio do wiaty samochodowej, aby można było wygodnie wyjść z samochodu podczas deszczu, wziąć zakupy i bezpośrednio wejść do środka bez konieczności obchodzenia domu dookoła. Na piętrze znajdziemy cztery równomierne rozłożone sypialnie, z czego sypialnia główna z garderobą. Zwróćmy uwagę, że pokoje mieszkalne i sypialnie powinny być rozlokowane w narożnikach budynku, ponieważ są po pierwsze najbardziej wtedy doświetlone, a po drugie zazwyczaj są większe niż łazienka albo pralnia i swoją geometrią bardziej pasują do narożników niż do wnętrza takiego układu funkcjonalnego. Część środkowa budynku zdecydowanie bardziej nadaje się do takich pomieszczeń jak łazienka, pralnia garderoba czy siłownia. I nieprzypadkowo właśnie te pomieszczenia się tam znalazły. Mamy przestronną łazienkę z wolno stojącą wanną oraz osobnym prysznicem. Do tego dwie umywalki oraz po prawej stronie pralnia i wcześniej przytoczona garderoba. Całość funkcjonalna kształtuje się w jeden spójny i czytelny schemat. Kondygnacja techniczna na poziomie minus jeden, strefa dzienna na poziomie zero, czyli na parterze, oraz strefa nocna na poziomie pierwszym, czyli na piętrze. Do tego przestronny taras, który jest przedłużeniem strefy dziennej. Zaraz przy budynku znajdziemy komunikację pieszą, czyli schody ze spocznikiem, a w dalszej odległości znajdziemy pochyloną drogę, która pozwoli nam pokonać różnicę wysokości na działce i bezpiecznie wjechać pod zadaszoną wiatę, która jednocześnie jest tarasem. Wizualnie budynek miał być nowoczesny, z wykorzystaniem struktury betonu, szkła i drewna. Na elewacji znalazły się drewniane lamele z drewna termowanego w kolorze naturalnym. Całość elewacji otulającej kondygnację parteru i piętra jest pokryta płytami betonowymi. Taki efekt da się całkiem dobrze uzyskać za pomocą betonowego tynku i boniowania w elewacji zamiast płyt betonowych, szczególnie ze względu na ograniczony maksymalny rozmiar płyt betonowych, które po prostu mają swoje technologiczne ograniczenia i nie mogą być zbyt duże. Co ciekawe, to jest pierwsza wersja tej elewacji w tym samym układzie funkcjonalnym, a to jest dopiero druga. Także nie od razu Rzym zbudowano. Ładne domy wymagają czasami kilku podejść, kilku pomysłów, różnych wariantów. Oczywiście im więcej się tego projektuje, tym szybciej wpadają one do głowy, te dobre pomysły, ale jak widać tutaj za pierwszym razem weny zabrakło. Potrzeba było czasu i lepszego pomysłu. Daj znać w komentarzu, czy taki projekt Ci się podoba i czy coś byś zmienił. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Bardzo mile widziane łapki w górę dla lepszych zasięgów. Pa, pa!